Jezus Maria! Udało się! Piwnica!
Mati jest super, G2 jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy w tym samym miejscu. Wchodzimy zaraz do domu sąsiada i mu robimy tam rozróbę. Chciałbym znaleźć nożyczki albo coś, żeby przecinać tamte linki i wejść na górne piętro. To jest mój plan na dzisiaj. A montując film, zauważyłem taką rzecz, że tutaj są nożyczki u tego pana, a tutaj jest takie coś. I można przesunąć tor zapewne. I teraz jak będzie jechała ciuchcia, to nam zgarnie te nożyczki. I ja jestem ślepym kretynem, który powinien był to zauważyć w tamtym odcinku. O mój Boże, łeb mi eksploduje, zaraz explosion sobie zrobię na głowie. Jeszcze złamałem głowę. Ale dobra, i takie błędy się zdarzają. Czasami tak jest. Nie odwracaj się. Ja tylko przetnę linkę. Uciekaj, nie wchodź tu, nie. Nie, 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 nie. Kurwa, bym cię zaciachał tymi nożyczkami, ty łachudro. Jeżeli on teraz jest na górze przez to, to chyba będę płakał. Chodź tutaj, żółtodziobie, policjancie. Idziesz ze mną. Odpierdol się ode mnie. Proszę, nie macie tu, nie macie tu, nie macie tu. Uff. Uff, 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 uff. Dobra. Mamy dla siebie moment. Odsuńmy to. Jakiś sprzęt. Nie ma kamer, okej. Mamy pierwszą rzecz dobrą. Coś się udało, coś mamy, coś mamy, coś mamy. Kolejny sprzęt. Tylko tym razem trzeba szukać już tych takich cacuszkowców, do których można podłączyć to. To musi być gdzieś niedaleko. Zdjęcie. Resztę zdjęcia można tutaj włożyć i może coś się odblokuje. Okej, okej. Coś tu znajdziemy. Coś tu musi być. Pamiętajcie, że jeszcze tam na dole mamy tego trzyliterowca. O, i tutaj coś jest. Patrzcie, patrzcie państwo. Siup. No i siema. No i witam. No i klasa. Mamy na szczęście łom, więc możemy w to walnąć. Chlaps. I mamy kamerę. Okej. I mamy też nożyczki. Jezus, ale odblokowawszy. Ale teraz zrobiliśmy. Co to jest? Bateria. Bateria. Ale po kiego grzyba nam bateria? Z tego co pamiętam tutaj, jak wjeżdżałem na górę, no właśnie. Jak wjeżdżałem na górę, to był jeszcze jeden rupieciarz. A w środku zdjęcie, ale nie mamy tyle miejsca. Musimy coś wyrzucić. Co na razie nam się nie przyda. No dobra, ten łom na chwilkę wyrzucę. Bo to zdjęcie to jest dosłownie tylko, żeby włożyć, tak? Chodź. Gdzie to było zdjęcie? Tutaj?
O, a to jeszcze tyle kawałków, Boże. Dobra, łom bierzemy z powrotem i zobaczmy. Tutaj jest jeszcze jeden pokój, który musimy przebadać. Mamy do baterii, do baterii, do baterii, do baterii. Hubs. Okej. Gdzie to poleciało? Gdzieś to poleciało. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło. Ale zapewne coś nam to odblokowało. Dowiemy się... O. O, dobra, a co się stanie, jak to pociągnę? O! O, przyjechał z kluczem. Ja ciesz. Mam miejsce? Dobra, na klucz zawsze jest miejsce. Czyli to pewnie też nam odblokuje tam na dole kolejne pomieszczenie. Może nie... A! Patrzcie. Czujne oko Mateusza. Kolejny kawałek zdjęcia. Dobra. Jestem prawie pewny, że wszystkie kawałki zdjęcia będą tutaj. Po co mieliby robić coś takiego, że ciężko jest to znaleźć? Dobra, jeszcze ze dwa kawałki albo i trzy. Tutaj coś musi być. Widzicie to? Tylko te nożyczki wyrzuciłem, cholera. Tak, tak, tak. Hops. Ciach. Dobra. O! Obciążnik! Obciążnik, który można położyć w tamtym miejscu na tej płytce. Mateusz, ale jesteś on fire dzisiaj. Dzięki, dzięki. I coś się otworzyło. Może mogę dalej polecieć tym. W ogóle jestem prawie pewny, że to zmieniło kolor. Dobra, problem jest taki. Nie wiem, co zostało otworzone, ale mamy kolejny kawałek zdjęcia. I to jest tutaj. Jeszcze jeden, dosłownie jeden. Tylko muszę znaleźć nożyczki, bo ja gdzieś tutaj wywaliłem. Tutaj są. I słuchajcie. Otworzyła się jedna rzecz. Randomowa rzecz się otworzyła. Nie mam pojęcia gdzie. Czyżby to miało być coś na dole? Dobra, proszę bardzo. Jeszcze dwa tylko kluczyki. I no muszę ogarnąć, co zostało otworzone tamtą zapadnią. O to! Tego nie było. Dobra, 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 dobra. To się otworzyło, nie? Zaraz to upewnię się, że to jest to. Ale wydaje mi się, że tak, bo bym zauważył, że tutaj kolejne zdjęcie nam doszło i... Jezus Maria. Okej, okej, okej. Kolejny kluczyk, kolejny kluczyk. I uwaga, pach. Został ostatni klucz. I czyżby to miało być coś związanego z tym przejściem? Jeszcze tylko zrobię jedną rzecz, mianowicie podniosę tamten obciążnik. Tak jest, dobra, to upewniłem się, otworzyło się to. W zasadzie ja nie mam nic innego. Jedyne co mam To jest to. Więc mogę tutaj sobie zmieniać na pałę. Ło! No i dobra, dziękuję. Odpowiedź to not. Ale to było useless. Odblokowałem tylko jakiegoś takiego małego czupiradlaka i jest kolejny łom. Okej. Zgaduję, że trzeba będzie znaleźć jeszcze jedną zabawkę z dzieckiem, tylko nie wiem dokładnie, gdzie to było. Bo coś mi się kojarzy. O! Proszę bardzo, to nawet było bliżej niż myślałem. I co teraz? Pytanie brzmi, co teraz? Są... No, a, to pewnie nie tu. Okej. Tu. Tu. Oh yeah. Mamy to! Jezus Maria! Udało się! Piwnica! Piwnica! Jesteśmy w piwnicy. Nie wiedziałem, że to się uda tak szybko. Ale to tyle? O, coś mamy. Kies Colen. Czemu to wszystko jest źle napisane? Tak jakby moi widzowie tutaj, część z nich przynajmniej pisała tekst. O, klucz. Czadersko. Teraz mamy dostęp do piwnicy. Ale jest tak już ciemniej, więc zgaduję, że ktoś będzie nas gonił dodatkowy. Że to nie będzie tak hop siup i tak milutko. Zobaczę tylko, czy tutaj na pewno nic nie da się wziąć, bo jak widać ta gra lubi zaskakiwać jakimiś ukrytymi pierdutami. I mamy to. Ktoś rzucił w nas samolocikiem. Help me. Dym, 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 dym. No nieźle. Ale skąd ten samolocik? Stamtąd? Myślicie, że to tam mam iść? Chyba tak. Chyba nie. Dobra, zerknijmy, co tutaj się zmieniło na mapie. Czy cokolwiek się zmieniło. Nasze auto nadal jest. Pan policjant nie pilnuje już porządku. Poszedł. Autka też nie ma policyjnego. Ale ten dom się świeci, a on się nie świecił. A, on po prostu taki jest. Dobra, czyli tutaj się świeci, bo ludzie idą spać i sobie zapalają światło. Tak, tak, tak. Do tych domków nie da się wejść. Możemy zobaczyć tamto muzeum, prawda? Bo tam było w sumie dosyć mrocznie i to było całe zamknięte wcześniej. A zobaczymy jak teraz. I też w sumie mogłoby się zgadzać, że ten samolocik doleciał aż stąd. Zwłaszcza, że tutaj jakieś kruki latają. Ptaki latają kluczem. Oho. Zaczynamy. Czuję, że jesteśmy w dobrym miejscu. Zwłaszcza, że tutaj samolociki nas prowadzą. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie państwo.
Patrzcie, patrzcie. Kto by się spodziewał? No on tutaj musi mieszkać. Jest łopata sąsiada. Oho. To my jesteśmy tak naprawdę sąsiadem. Albo i nie. I pobudka. Obudziłem się. Humor gituwa. Ale mamy super synchronizację zegarków, jak nie wiem, Power Rangersy. Światło nie działa. To dobrze, przynajmniej się nie odbijamy w lustrze i nie ma 3 FPS-ów. Ale mamy latarkę. Nowy przedmiot. Jej! Hej! Nie gadaj, że zgubiłeś latarki, nie da się... Jezus! Wystraszyłem się trochę. Zerknę, pod łóżkiem cię na pewno nie ma, śmieciu. Na szczęście go nie ma. Dobra, moi drodzy. To koniec drugiego odcinka. Z tego, co widziałem, gra jest na jakieś 2 godziny. Bo tak sobie zerknąłem, ile z tego odcinków mniej więcej mogę zrobić, więc czysto teoretycznie jeszcze z jakieś 2-3 może z tego wyjdą, bo ja też dosyć powoli w to gram. I to, co zrobiłem w 2 odcinki, pewnie dałoby radę zrobić w jeden, jakby się wiedziało, co się robi. Ale że nie wiedziałem, to jest jak jest. Także dzięki, pa!